Największy problem polega na tym, że tak naprawdę nie wiemy, jakie badania robić i na co zwrócić uwagę, jeśli nie mamy pierwszych symptomów choroby nowotworowej. Oczywiście pomijam te przypadki, kiedy mówimy o raku piersi, raku jelita grubego i raku szyjki macicy, kiedy możemy zrobić badania profilaktyczne, nie, nie czekając na pierwsze objawy. Jeśli nas coś w naszym ciele niepokoi, mamy jakiekolwiek obawy, możemy zwrócić się do lekarza pierwszego kontaktu lub do poradni onkologicznej z prośbą o wykonanie szeregu różnych badań. Zarówno lekarz prowadzący, lekarz rodzinny podstawowej opieki zdrowotnej, zarówno onkolog ułatwią nam zadanie, ponieważ po zebraniu wywiadu i zbadaniu chorego będziemy mogli zdecydować, jakie badania można zrobić i czy ich wykonanie jest uzasadnione.